Cześć kochani, witam Was serdecznie z Melbourne. Dzisiaj jest już mój drugi i ostatni niestety dzień zwiedzania tego pięknego miasta. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia razem ze mną ogrodów, w których właśnie jestem. Są to ogrody Fitzroy Gardens. Tutaj w tych ogrodach mieści się jeden bardzo ciekawy budynek, podobno najstarszy budynek w całej Australii, czyli dom Jamesa Cooka. Jamesa Cooka, tego słynnego kapitana, który tutaj przypłynął kiedyś do Australii. Ja Wam dzisiaj chciałabym też pokazać kilka innych miejsc. Tutaj na przykład podobno też z tego, co widziałam na mapie, jest modelowa, przykładowa wioska w stylu czasów Tudorów. Także mam nadzieję, że takie zwiedzanie i że te ogrody Wam się spodobają. Jeśli byliście już w Melbourne albo tutaj mieszkacie, dajcie też znać, co jeszcze można tutaj zobaczyć. Z tego, co ja już zdążyłam się zorientować, tutaj w dzielnicy Fitzroy, niedaleko ogrodów, jest też taka ulica, taki dystrykt trochę hipsterski, gdzie można napić się na przykład organicznej kawy z chudym sojowym mlekiem. Także też na pewno za chwilkę, jak skończę zwiedzać ogrody, również Was tam zabiorę. Kochani, dzięki serdeczne za to, że śledzicie moją podróż. Dawajcie znać, co tam słychać u Was w Polsce i do zobaczenia w następnych filmach.
Fitzroy Gardens to taka enklawa w pobliżu centrum miasta i pomimo tego, że znajdują się tak blisko strefy biznesowej, panuje tutaj cisza i spokój. Można naprawdę się zrelaksować, można pobiegać, można po prostu usiąść na trawie, czy to na kocu, czy po prostu bezpośrednio na ziemi i poodpoczywać, podziwiając piękne, zielone widoki. A po odpoczynku w Fitzroy Gardens można pozwiedzać kilka turystycznych atrakcji, na przykład drzewo wróżek, a właściwie pozostałość po tym drzewie, czyli takie miejsce z płaskorzeźbą, które jest bardzo lubiane przez dzieci. Również obok znajduje się ta miniaturowa wioska Tudorów. To wszystko jest ogrodzone, żeby nie uległo zniszczeniu. A dorośli mogą sobie obejrzeć na przykład chatę Jamesa Cooka. To nie ta. Jamesa Cooka chata mieści się troszeczkę dalej. Przygotujcie się na to, że z dużym prawdopodobieństwem traficie tutaj na jakąś azjatycką wycieczkę. A ja uciekam na organiczną kawę z sojowym mlekiem. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!